Interesuje Cię Volkswagen w niskiej cenie? Chodź, pokażę Ci dziś dwa auta warte Twojej uwagi. Pierwszy to Golf Variant jeden pięć T S I, sto piętnaście koni i manualna skrzynia biegów. Zimą nie ma problemu. Mamy pakiet zimowy, podgrzewana kierownica multifunkcyjna i podgrzewane fotele z przodu. Detale? Skórzane wykończenie kierownicy i gałki zmiany biegów. Czuć jakość. Odpalanie bez kluczyka. Ładowarka indukcyjna, tempomat adaptacyjny, a do tego Light Assist, Lane Assist, Front Assist i czujniki parkowania. W standardzie izofiksy dla najmłodszych, ambientowe oświetlenie dla klimatu i bezprzewodowy App Connect. Idealne rodzinne auto, relingi w standardzie, elektryczna klapa i ta przestrzeń. No i pytacie, Mariusz, za ile ten Golf? sto trzy dziewięćset. Drugie auto to T-Roc Life Plus, silnik jeden pięć T S I, ale tym razem sto pięćdziesiąt koni. Skrzynia także manualna. Kolor szary, Ascot z czarnym dachem. Piękny, a do tego relingi w standardzie. Tak jak w Golfie pakiet zimowy, dobra jakość wykonania, asystenci jazdy, a co wyróżnia T-Roca? System automatycznego parkowania w standardzie. T-Roc to crossover, który jest waszym najczęstszym wyborem. A jaka cena? sto dziewięć dziewięćset. To co, widzimy się w salonie? Zapraszam na Wiatraczną pięć. Do zobaczenia.